Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król, król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, powiedział: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swego kraju.
Bóg do nas mówi przez Słowo, Bóg do nas mówi także przez liturgię, dlatego potrzebujemy też słuchać tego, co nam liturgia podpowiada. I myślę, że dziś w to święto objawienia ważna jest ta podpowiedź liturgii, że nie chodzi tylko o pokłon mędrców, ale także o to wydarzenie chrztu, który, nad którym będziemy się zatrzymywać w niedzielę, i o ten pierwszy cud Jezusowy w Kanie Galilejskiej. Dlatego, że ten pierwszy cud jest, myślę, kluczem do zrozumienia, co my dzisiaj świętujemy. Na weselu w Kanie Galilejskiej Jezus wchodzi w rolę Pana Młodego, bo za czasów Jezusa w Izraelu, tak jak za naszych czasów, to rolą Pana Młodego na weselu jest postawić na stole coś do wypicia. I Jezus dokładnie w tę rolę wchodzi, przemieniając wodę w wino. Objawia tam siebie przy tym pierwszym cudzie jako Pana Młodego, jako oblubieńca. I to oblubieńca niesłychanie hojnego. I to jest to, co my dzisiaj świętujemy, to, co jest tak ważne w tej uroczystości, że czyni ją jedną z najważniejszych uroczystości w ciągu roku liturgicznego. Świętujemy hojność Boga i tę Jego oblubieńczą miłość, to Jego pragnienie bliskości. Że Bóg wzywa do siebie swoje stworzenie, że je przyzywa, że szuka ciągle sposobów, aby dotrzeć do każdego ludzkiego serca i doprowadzić je do komunii, czyli do jedności ze sobą. Dla Izraela to nie było wcale oczywiste, że Bóg do takiej bliskości chce wezwać pogan. Jeszcze w Dziejach Apostolskich znajdziemy takie momenty, kiedy dla Kościoła, który w pierwszym czasie swojego istnienia składa się głównie z tych, którzy wcześniej byli wyznawcami judaizmu, z Żydów, którzy przyjęli chrześcijaństwo, przyjęli chrzest. Znajdziemy w Dziejach Apostolskich takie momenty, kiedy ten pierwszy Kościół ma duży problem z wpuszczeniem do tej wspólnoty tych, którzy nie przeszli przez judaizm, którzy nie są Żydami, którzy pochodzą właśnie z innych kultur, z innych religii, z innych narodów. W dziesiątym rozdziale Dziejów Apostolskich święty Piotr chrzci Rzymianina, setnika Korneliusza. I kiedy wraca do Jerozolimy, to słyszy wprost pytanie: jak mogłeś? Jak mogłeś wejść do domu poganina i usiąść z nim przy stole? Misja świętego Pawła wśród ludów pogańskich też będzie się spotykała raz po raz z oporem Kościoła. A Bóg zaprasza do siebie każdego. Nie ma takiego człowieka, tak innego, tak obcego, żeby Bóg go nie chciał w relacji ze sobą, żeby Bóg go nie chciał w swojej rodzinie, którą nazywamy Kościołem.
I to ta Ewangelia o mędrcach ze wschodu bardzo wyraźnie nam pokazuje. Oni idą za gwiazdą. W Starym Testamencie co najmniej kilkukrotnie Bóg jest wychwalany przez proroków, przez psalmy, przez teksty ksiąg mądrościowych jako stwórca wszechświata, kosmosu, gwiazd, planet. Ale Izrael nigdy nie szukał dla siebie wskazówek w gwiazdach. Izrael miał wręcz zabronione szukać tak wróżb, horoskopów. A dla tych ludzi ze wschodu, z krajów pogańskich, pełniących pewnie jakieś ważne funkcje na dworach swoich władców, ale żyjących właśnie w zupełnie obcej ludowi Bożemu kulturze, znakiem staje się właśnie to, co dla Izraela nigdy znakiem by się nie stało – gwiazda. Czymkolwiek było to zjawisko astronomiczne, które nazywamy gwiazdą betlejemską. Czy to był wybuch jakiejś gwiazdy, czy to, czy to była jakaś koniunkcja ciał niebieskich, mniejsza o to. Dla, do każdego ludzkiego serca Bóg szuka drogi. Do każdego ludzkiego serca tę drogę potrafi znaleźć. Nikogo nie pomija. A to nie jest takie oczywiste. Bo Bóg nic na tym nie zyskuje. Ten hojny oblubieniec swoją miłością, o nic, o nic się nie staje bogatszy, szczęśliwszy. Kiedy my łaskawie zdecydujemy się do Niego należeć i być z Nim w relacji. Bóg nic nie ugrywa na tym. Ta miłość jest całkowicie bezinteresowna i to dzisiaj świętujemy. I nad tym się dzisiaj chcemy zatrzymać i tym się chcemy raz jeszcze zdumieć. Bóg mnie wzywa do wiary i choć ta wiara nieraz wydaje mi się ciężkim obowiązkiem, to tak naprawdę jest to zaproszenie całkowitej hojności Boga wobec mnie. W niczym mnie nie wyzyskuje, nic na mnie nie zdobywa. Robi to ze względu na mnie, dla mojego dobra, dla mojego szczęścia. Choć nie musiałby, bo nic go do tego nie obliguje. Pewnie ta Ewangelia też jest dobrą nowiną, no właśnie, o tych różnych ludzkich drogach do relacji z Bogiem. I o tym, żeby umieć tę różnorodność nie tylko uszanować, że ktoś może mieć inną relację z Panem Bogiem, inną drogę do Niego niż ja, ale żeby tą różnorodnością spróbować się ucieszyć, zachwycić.
Wszyscy cierpimy na tę pokusę lepienia bliźnich na swój obraz i podobieństwo. Oczekiwania od bliźnich, że będą tacy, jak ja uważam, że powinni być. Że będą mieli takie poglądy, jakie ja mam, że będą słuchali takiego radia, jakiego ja słucham, oglądali taką telewizję, jaką ja oglądam, kupowali taką gazetę, jaką ja kupuję, głosowali tak, jak ja głosuję i tak dalej, i tak dalej. Pan Bóg zbiera tę różnorodność i w tej różnorodności nas przygarnia do siebie. I w tej różnorodności szuka drogi do każdego serca. Druga rzecz, którą warto, myślę, w tej Ewangelii zobaczyć, ona jakoś mocno mnie uderzyła wczoraj wieczorem, kiedy próbowałem słuchać, co Pan Bóg chce powiedzieć przez to słowo. Znamy tę bolesną puentę wizyty mędrców ze wschodu w Betlejem. To, czego potem Herod dokonał, mordując wszystkich chłopców w tym mieście aż do lat dwóch, przerażony perspektywą utraty władzy, żądny tej władzy. Ale kiedy Mateusz opisuje ich wizytę u Heroda, zobaczcie, on nie dorzuca żadnego komentarza od siebie, że a Herod ich okłamał, a to był podstęp, a on planował już zbrodnię. Mateusz się w ogóle nie zajmuje Herodem. Referuje spotkanie mędrców z nim, ale Mateusza zupełnie w tym tekście nie obchodzi, jaki jest Herod, kim jest Herod. Jego żądze, jego ambicje, jego grzechy, jego zbrodnie. Dla Mateusza kluczowe jest spotkanie mędrców z dziecięciem. I myślę, że to jest też jakaś podpowiedź Pana Boga dla nas. Nasze recenzowanie świata, prześwietlanie go, wytykanie ludzkich błędów, grzechów, podłości, ciągłe diagnozy, oceny, jakie stawiamy ludziom, ideologiom, postaciom publicznym, naszym sąsiadom, naszym najbliższym. Nic, nic nie dają. Ale moje spotkanie z Bogiem, który bezinteresownie mnie zaprasza do relacji ze sobą, tak ono coś może dać. Ono coś ma moc zmienić. W przeciwieństwie do tych wszystkich moich ocen i recenzji. Inną drogą udali się z powrotem do swego kraju. Obyśmy i my dzisiaj trochę inną drogą już wracali do swojego domu.
zachwyceni na nowo u początku tego roku tym, że Bóg pragnie relacji z nami, pragnie nas całkowicie bezinteresownie. Że choćby ci się wydawało w życiu, że nikomu na tobie nie zależy, że dla nikogo nie jesteś ważna. Bóg chce ciebie dla ciebie samego, dla ciebie samej. Abyśmy wracali trochę inni, ciesząc się, a przynajmniej próbując się ucieszyć, że droga człowieka koło mnie nie musi wcale przypominać mojej. Jego poglądy nie muszą przypominać moich. I że obaj jesteśmy tak samo ukochani i tak samo ważni. Obyśmy wracali trochę inni, z umocnioną w sercu wiarą w to, że to nasze spotkanie z Bogiem wcielonym w tej Eucharystii, którą przeżywamy, ono coś zmienia w tym świecie, do którego z powrotem idziemy. Naprawdę zmienia. Amen.